Witamy w H T V, rozmawiamy z Danielem Urbańcem. Pojawił się nowy pomysł na zarabianie pieniędzy dla klubu. Są to karty Payback. O co chodzi?
No tak, wymyśliliśmy, jak można zarobić na programie lojalnościowym Payback. Mianowicie jest to nowatorski sposób wydawania kart, które są połączone bezpośrednio z kontem Hutnika. I teraz każdy kibic może taką kartę od nas dostać i zbierać punkty. W trzy dni w akcji zdołaliśmy zbierać dwadzieścia pięć tysięcy punktów, co daje nam kwotę dwieście pięćdziesiąt złotych. Tam jest tysiąc punktów za dziesięć złotych. Także myślę, że, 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 że jest, będzie to sukces. Są to pieniądze, które leżą na ziemi, tylko trzeba je podnieść. I tak jak mówię, no jeżeli kibice się zmobilizują, w co bardzo, na co bardzo liczymy i w co bardzo wierzę, jesteśmy w stanie później użytkować je na, na bieżące potrzeby.
A jak można zdobyć taką kartę?
Poprzez kontakt ze mną osobiście, pod numerem telefonu, który, który jest na stronie, lub swoją aktualną kartę zarejestrować z nami, czyli trzeba nam wysłać numer karty, datę urodzenia oraz kod pocztowy. I wtedy tą kartę bieżącą dołączamy do konta bieżącego Hutnika i wszystkie punkty zostają przekazane i następnie są zbierane dla nas.
Na co zostaną przekazane te pieniądze? Na co wykorzystane?
No tego jeszcze nie wiemy, na pewno jak będą to bony gotówkowe wykorzystania w realu, to, to my, być może niektórzy piłkarze będą chcieli skorzystać z takiej formy premii zamiast gotówki. No zobaczymy.
Premii czy wypłaty?
No, premii bądź wypłaty, no na poczet tego, czego będą bardziej chcieli tak naprawdę. No wypłaty są płacone na bieżąco. Z premiami mamy mały poślizg, także myślę, że ewentualnie taka forma premiowania też nie byłaby najgorsza.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.